Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur, a dzisiaj wam pokażę, jak uwarzić szynka kanapkową w 14 minut. Zaczynamy jak zwykle od składników, a będziemy potrzebować 3 łyżki majeranku, ze 5 liściów laurowych, jedna łyżka ziarn jałowca, jedna łyżka korzeni, jedna cebula, 2 łyżki cukru, 6 łyżek soli, 5 ząbków czosnku, 3 łyżki majonezu, 2 łyżki zymftu i sznurek do wiązania. Jak nie macie takiego, możecie użyć nici. Całą operację zaczynamy teraz od wiązania szynki. Kładziemy sznurek na blacie, na stole, kaj to będziecie robić, wzdłuż mięsa. Sznurek teraz przekładamy przez rękę i zsuwamy na mięso. Jak żeście nie widzieli, pokażę wam jeszcze raz. Troszkę wolniej. Zawijamy na rękę, chytamy za mięso i zsuwamy sznurek na dół. Dajcie pozór, co by nam nie zjechał, i zaciągamy. Koniec sznura obcinamy teraz. Jakbyście to robili teraz do wędzoka, to te szplatki się możecie ustawić trochę dłuższe, tak sobie powiesić na hoku albo na patyku. Nasza szynka fajnie uformować. Wszystko, co tam jeszcze wystaje, trzeba wcisnąć pod sznurek. Zalewamy teraz wszystko zimną wodą, tak coby mięso było przykryte. Dociepujemy teraz wszystkie przyprawy, te co my się wcześniej przyrychtowali. Teraz taka mała uwaga z mojej strony. Ja tu dodaję zwykłej soli, ale jakbyście chcieli, żeby ta szyneczka była bardziej taką różowawo, to możecie ją wcześniej zapeklować. Potrzebujecie no się kupić peklosól.
Jak już mamy wszystko w gorku, stawiamy to na piecu i musimy teraz zagotować. Od momentu, jak nam zacznie richtig bulkać woda, nastawiamy jakiś zegor, stoper, co tam w domu macie, i warzymy wszystko przez 7 minut. Po 7 minutach wyłączymy ogień i ostawiamy tak szynka na piecu. Najlepiej na 6 godzin, minimum na 6 godzin, a jeszcze lepiej jak zrobicie se to wieczorem, a rano powtórzycie to jeszcze raz. Rano robimy wszystko jeszcze raz to samo. Drugie 7 minut warzymy szynka. Tym razem jak nam szynka zaś się warzyła 7 minut, też oczywiście nie odstawiamy ją nikaj do lodówki, ino zostawimy ją na piecu, a po minimum 6 godzinach no, możemy zobaczyć, co z tego wyszło. Szynka wyciągamy teraz z wody. Musimy ją teraz osuszyć troszkę papierowym ręcznikiem. Jaki zapach, pierunie. Uwalniamy ją teraz ze sznurków. No i po robocie.
No to zapraszam was na najlepszą część filmu, czyli na kontrolę jakości. Wizualnie wygląda to już bardzo fajnie. Jakbyście chcieli, żeby szynka była bardziej różowo, musicie sobie ją wcześniej zapeklować. No ale to zależy, kto co lubi. U nas tak gibko znikło w doma, że tego nie pekluja i się z tym nie stanie. No i teraz najważniejsze. Trzeba sprawdzić, jako będzie w smaku. Widać już, że jest krucho, soczysto, super pachnie. No a smak? Co wam będę gadał, jak się możecie ją sami zrobić. Podam wam teraz lista zakupów, albo dokładno lista składników. Sami widzicie, że to nic trudnego. Musicie ino dwa razy po 7 minut dawać pozór, coby nōm sie ta szynka za długo nie warzyła. I możecie mieć taką kruchuśko szynka na własnym stole. Jak wam się podobało, palec w górę, a ja wam życzę smacznego i do następnego razu.